Ja jestem Piotr.
A ja Adam.
No i tutaj re, realizowałem z, z panem jako instruktorem jazdy dodatkowe. No i polecam wszystkim. Pierwsza połowa kursu to była dla mnie taka nauka, porządna taka nauka parkowań, zawracań, jazdy pod górkę, po łuku i tak dalej. A druga połowa kursu to praktycznie każda jazda to był kolejny egzamin próbny, podczas których robiłem coraz mniej błędów. No tutaj pan mi mówił ileś razy, że no, powinienem nauczyć się, no właściwie każdy z nas powinien nauczyć się jechać autem i czuć się tak samo pewnie jak jeżdżąc na rowerze. No i y, egzamin wewnętrzny zdałem za drugim razem. No tutaj panie Agata i Natalia to na początku życzliwie pomagają wypełnić formalności. Y, no i y, y, no, no, zdarzały się takie różne sytuacje, na przykład, że zawracałem i karetka jechała i musiałem szybko dokończyć zawracanie. Tutaj widać było czasem pieszych niezdecydowanych, czy wejść na jezdnię, czy nie wejść. I trzeba było być ostrożnym. No takie różne praktyczne życiowe sytuacje się zdarzają, jak się jedzie. No i egzamin państwowy w Wordzie zdałem za pierwszym razem. No, na początku powiedziałem pani egzaminatorce, że lubię komentować, ale te wykonywane manewry, tu patrzę w lewo, w prawo, nie patrzę, czy nie ma pieszych, tak jak na egzaminie wewnętrznym. No ale tak mnie, no, no stres przy, przyznaję zeżarł, że no, dużo mniej komentowałem niż zazwyczaj. No i zrobiłem, jak było, no, zrobiłem dwa błędy. Raz jak przy skręcie w lewo zapomniałem dać kierunkowskazu, a i y, potem jak wyjeżdżałem z par- miejsca parkingowania prostopadłego, też zapomniałem dać kierunkowskazu, za drugim razem było już dobrze. No, no ale y, limitu, limitu błędów nie wyczerpałem, zdałem egzamin, bar- bardzo się ucieszyłem. Polecam wszystkim jeszcze raz.
Super. Panie Piotrze, mieliśmy jakby przyjemność z Panem przeprowadzenia tego egzaminu wewnętrznego, więc mamy też nagrany z tego filmik. Chciałbym właśnie ten filmik podsumowujący teraz Pana opinię. Mamy, traktujemy to jako podsumowanie. Ja tam dużo też Pana chwaliłem, bo ten egzamin wewnętrzny, który Pan zdał, to Pan zdał za drugim razem u mnie, w związku z tym, że były jakieś potknięcia i to był nie ten moment, żeby do tego egzaminu państwowego podejść.
Tak.
Ale w związku z tym, że Pan popełnił, poprawił, poprawił Pan te błędy, które wyszły na tym egzaminie, więc za drugim razem bez problemu Pan go zaliczył i stąd efekt jest taki, że egzamin państwowy Jest zaliczony i tak jak pan powiedział, zdarzyły się jakieś potknięcia, ale one nie decydowały o tym, że pan oblał, krótko mówiąc kolokwialnie, tylko pan zdał ten egzamin.
Tak.
Wiemy doskonale, że w protokole egzaminu mamy pewne zadania do wykonania. Tutaj mamy, o, na, zrobimy zbliżenie, że jest zaliczony.
Zbliżenie.
I właśnie, mamy rubryki, mamy kwadraciki i egzaminator ma tę samą kartę, arkusz przebiegu egzaminu i on sobie odznacza w pozycjach, gdzie jeżeli popełnimy jeden błąd, tak samo jeżeli byśmy w ogóle nie wykonali na przykład zadania parkowania, to za drugim razem, jeżeli wykonamy, to ogólne zadanie jest wykonane i tak dalej, i tak dalej. Ale cieszę się, bo teraz nie jestem pewien, czy to były same jazdy uzupełniające, czy to był kurs od początku.
O, uzupełniające.
Czyli rozumiem, że gdzieś pan się szkolił
W innej szkole nauki jazdy.
i rozumiem, żeby pan niezadowolony, przyszedł pan do nas, żeby, żeby wyjść na wyższy poziom.
No tak, tak.
No i się cieszę.
Tak.
To właśnie o to chodzi, że ważne jest przygotowanie i sam pan ma już doświadczenie i wie pan, jaka jest różnica między gdzieś tam szkołą, nie będziemy mówić nazwy szkoły, że ktoś tak zwaną chałturę chciał zrobić i pan to wyczuł i dlatego pan też się przeniósł do innego ośrodka, szukając ratunku, z tego co widzę. I dobrze pan trafił <laughs> do pana Adama. Się cieszę, że tutaj razem wspólnie wypracowaliście ten poziom odpowiedni i ten egzamin się udało zdać.
Tak.
Super, gratuluję jeszcze raz.
Gratuluję, panie Piotrze.
O, miło mi, cieszę się.
Wszystko się dobrze skończyło. No i czekamy na pana na, na następny kurs, bo pan coś wspominał o kategorii A też.
No, kusi mnie, żeby zrobić...
Kusi, bo dostanie pan zniżkę.
Tak, y, kusi mnie, żeby z- zrobić y, kurs prawa jazdy kategorii A na motocykl.
Dostanie pan.
Super. W związku z tym, że wiemy, że pan jakby zawodowo jeździ rowerem, czyli tak, <laughs> ale możemy tak powiedzieć, więc to ma znaczenie.
Tak, no.
Czyli sam pan dobrze powiedział tutaj, rozmawialiście z instruktorem Adamem na temat tego, że na rowerze trzeba mieć oczy wszędzie i to się też przydaje później w jeździe samochodem, bo tutaj jakby jesteśmy w ruchu drogowym, jeszcze jest, jesteśmy uczestnikami, więc no musimy być czujni i to teraz jakby też się przydało. Widać, że to nie ma znaczenia, czy jadę na rowerze, na motocyklu, czy samochodem. Musi być szczególne zachowanie ostrożności i uwagi, czyli głowa wszędzie, tak jak zawsze mówimy. I się udało, super. Jeszcze raz gratulujemy i zapraszam oczywiście, tak jak tutaj Adam wspomniał, na rozszerzenie kategorii do grupy kategorii A. Będzie nam miło.
O, ja mi też będzie miło.
Jeszcze zapraszamy, oczywiście jeszcze za chwileczkę pójdziemy wylosować nagrodę. Yy, wszystkie osoby, które zdadzą za pierwszym razem, mają możliwość wylosowania nagrody. Panie Piotrze, zapraszam do wylosowania nagrody. Proszę zakręcić kołem i zobaczymy, co tam się uda nam wygrać.
Dobrze. piętnaście.
Piętnastka. No to szukamy piętnastki. Tak, idziemy, idziemy, szukamy. siedemnaście. O, uwaga. Jesteśmy blisko.
szesnaście.
piętnaście.
piętnaście.
Proszę otworzyć, co tam jest.
Co to jest?
Rabat pięć procent na kolejny kurs.
Super, super. Bardzo fajnie. E, Panie Piotrze, jeszcze raz gratuluję.
Miło mi, dziękuję.
Fajnie. E, wpiszemy to do protokołu, tutaj do pana dokumentów.
Tak.
I jak pan przyjdzie na następny kurs, to oczywiście ten rabat pan otrzyma.
Tak.
Jeszcze ode, ode mnie dodatkowo, tak symbolicznie na pamiątkę kubek. I e, oczywiście zapraszam na wiosnę, myślę, na kategorię A, tak?
Tak, bo zimą było, było trochę ciężko.
Tak jest, super. Proszę bardzo.
No, dziękuję. Jeszcze raz polecam wszystkim. No, no i e, też e, życzę bezstresowego kursu, bezstresowego egzaminu i przyjemnej jazdy autem.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.